Więc już patrzyliśmy na to, co nazywa się acedią, czyli takim lenistwem duchowym, które jest jedną z głównych wad. I tutaj możemy teraz zauważyć, że ta tak zwana acedia jest podobna do przygnębienia i jest szczególnie męcząca dla samotników. Właśnie jeżeli ktoś żyje sam, to jest szczególną pokusą dla niego, bo jeżeli on żyje, gdzie ciągle ma do czynienia z kimś innym, no to on, można powiedzieć, ciągle jest czymś zajęty, być może nie ma takiego wielkiego niebezpieczeństwa, żeby zająć się zbytnio zajmować się sobą, bo ma ciągle coś do wypełnienia i tak dalej. Natomiast jeżeli ktoś jest bardziej samotny i też jeżeli po prostu ma na przykład taką pracę, że większość czasu jest sam, no to może być właśnie ta pokusa takiego lenistwa duchowego, tej acedii wtedy naprawdę większa. I tutaj niektórzy starsi twierdzą, że jest to ten tak zwany demon południa, o którym mówi Psalm 90, kiedy ten psalm mówi, że jest właśnie ten demon południa, od którego ten psalmista prosi Pana, żeby go wybawił. Więc jest pewien, można powiedzieć, demon, pewne działanie naszego kusiciela, który próbuje właśnie nas odwieść od dobrego właśnie przez te myśli takiej niechęci, takiego przygnębienia, takiej acedii, oziębłości. To jest to takie typowe ataki tego przeciwnika duchowego. I teraz, kiedy patrzymy na to wszystko, to możemy zauważyć, że tradycja Kościoła nam w taki sposób bardzo konkretny mówi, jak to może się wydarzyć. I ponieważ to jest szczególnie aktualne dla osób, które są bardziej samotne, to właśnie w tradycji znajdujemy takie teksty, które mówią to w odniesieniu do mnichów, właśnie do tych osób, które poświęcili Bogu swoje życie, żeby w samotności Mu służyli. Jeżeli ktoś ma powołanie do tego, to wtedy jest oczywiście bardzo dobre powołanie, ale wtedy trzeba pamiętać, że człowiek tam nie może być bierny, on musi naprawdę być czynny w tej służbie Bożej. I właśnie tutaj Kościół nam mówi w tradycji, jak może się zdarzyć, że jednak do serca mnicha wkrada się ta acedia, ta oziębłość i wtedy on jakby już zrezygnuje z tej walki duchowej. Więc tutaj Opis jest następujący, który jest podany przez świętego Jana Kasjana, który jest bardzo doświadczony w tej dziedzinie. On pisze, że kiedy to zawładnie jakąś nieszczęśliwą duszą, to wywołuje niechęć do miejsca, obrzydzenie do swojego pokoju oraz pogardę i lekceważenie braci, którzy mieszkają z nim lub w niewielkiej odległości, tak jakby byli nierozważni lub nieduchowni. Więc widzimy, że pojawiają się myśli, które mówią, że jednak te ludzie, z którymi mieszka, to jednak nie są warci jego towarzystwa albo samo miejsce, gdzie mieszka, nie jest dla niego odpowiednie. I właśnie pojawiają się myśli, żeby szukać czegoś innego. I tutaj dalej pisze autor, że to sprawia również, że człowiek staje się leniwy i ociężały w wykonywaniu wszelkiego rodzaju prac, które muszą być wykonywane w obrębie jego pokoju. Nie pozwala mu pozostać w swoim pokoju ani poświęcić się czytaniu, a on często jęczy, ponieważ nie może uczynić nic dobrego, gdy tam przebywa, narzeka i wzdycha, ponieważ nie może przynieść żadnego duchowego owocu, dopóki jest przyłączony do tego społeczeństwa. Więc ten człowiek jakby myśli, że on jest zdolny do jakichś wielkich rzeczy duchowych, a teraz w tym miejscu, w którym jest, to tak naprawdę nic nie może takiego zrobić i właśnie dlatego pojawia się takie przygnębienie. I on narzeka, że jest odcięty od duchowego zysku, nie jest użyteczny w tym miejscu, tak jakby był kimś, kto choć mógł rządzić innymi i być użyteczny dla wielu ludzi, nikogo jednak nie budował, ani nie przynosił korzyści przez swoje nauczanie i doktrynę. Więc taki człowiek wtedy myśli, o, jeśli byłem by gdzieś indziej, no to wtedy naprawdę już dokonałem takich wielkich rzeczy, a tutaj teraz, gdzie jestem, to jednak no, nic nie mogę. I tutaj, jeżeli bierzemy analogię, to wtedy możemy pomyśleć, jak to może być w naszej sytuacji. Być może wtedy u nas też coś takiego może się pojawić, że jednak ta moja rodzina i to otoczenie, gdzie jestem, to jednak to nie pozwala mi niby się rozwijać, albo na przykład ta kaplica, do której chodzi, albo jeszcze coś innego, że to jest w porównaniu z innymi to takie marne, no i nie wygląda, że tutaj byłoby jakieś moje spełnienie. Więc naprawdę mogą być takie myśli, które też są podobne właśnie do tamtych, które jednak wtedy nie pozwalają mi tam, gdzie jestem, służyć Panu Bogu. I tutaj więc nasz autor tu konkretnie i mówi wtedy, że w takim przypadku ten biedny mnich wtedy wzywa odległe klasztory i te, które są daleko, i opisuje takie miejsca jako korzystniejsze i lepiej nadające się do zbawienia. A poza tym maluje relacje z braćmi tam jako słodkie i pełne duchowego życia.
Z drugiej strony mówi, że wszystko wokół niego jest surowe i więc widzimy, że tutaj on myśli, że tamte inne osoby to byłyby takie, z którym mógłby rozwijać jakieś takie przyjemne relacje, a teraz z tymi, z którymi jest obecny, to wygląda, że tutaj nic z tego nie będzie i więc to też jest wtedy przejawem tej acedii. I jeżeli chodzi też i o tą surowość, to wtedy on, ten biedny mnich też myśli, że nie ma nic budującego wśród braci, którzy się tam zatrzymują, ale także, że nawet pożywienie dla ciała nie można zdobyć bez większych trudności, więc widzimy, że te myśli acedii wtedy przechodzi od tego, co jest między ludźmi, nawet do tych takich prozaicznych, materialnych rzeczy, że tak naprawdę, że nawet to, co dotyczy tego pokarmu i tak dalej, to też jest takie marne i że tutaj też już tak naprawdę bardzo trudno wytrzymać i trzeba szukać coś lepszego. I więc w taki sposób, mówi święty Jan Kasjan, żołnierz Chrystusa staje się uciekinierem z jego służby, dezerterem i wikla się w świeckie sprawy, nie podobając się wcale temu, do którego się poświęcił. Więc widzimy, że taki człowiek wtedy ucieka od swoich obowiązków stanu. Właśnie obowiązki stanu tego człowieka to jest służyć Panu Bogu w tym konkretnym miejscu, gdzie wybrał, gdzie ewentualnie złożył śluby, że będzie tam się uświęcił, a wtedy on, ten człowiek jakby staje się dezerterem, chcąc być gdzieś indziej i gdzieś indziej, niby lepiej służyć Panu Bogu, ale tak naprawdę to wtedy on szuka swojego wygodnictwa, swojego zadowolenia. I w taki sposób to tak naprawdę on już nie podoba się Panu Bogu, któremu się poświęcił, żeby służył w tym miejscu, gdzie Pan Bóg go postawił. I właśnie w taki sposób tutaj on naprawdę staje się takim, który jakby dezerter, porzuca po pole bitwy i ucieka do tego, co mu niby jest bardziej przyjemne. I więc to jest taki bardzo żywy opis, jak może to wydarzyć się w życiu mnicha. Ale tutaj też mamy zauważyć, że tradycja mówi nie tylko tutaj o mnichach, o tych osobach Bogu poświęconych, ale też mówi i w ogóle o świeckich, o zwykłych wiernych, że może być tam pokusem tej oziębłości. I tutaj szczególnie o tym to mamy świadectwo u świętego Pawła Apostoła. On też mówi o tym, co dotyczy ducha acedii.
I tutaj on mówi szczególnie o tym, pisząc do Tesaloniczan, w tych swoich listach do wspólnoty w Tesaloniczan, bo tutaj on próbuje ich jakby obudzić z tej acedii i na początku on jako taki dobry wychowawca zwraca się do nich łagodnie. On mówi do nich: sami zostaliście nauczeni od Boga, abyście wzajemnie miłowali, lecz prosimy was, bracia, abyście jeszcze bardziej obfitowali. Więc zaczyna on od takich jakby miłych tutaj wyrazów, a w końcu z takim trudem niby przechodzi już do tego, do czego zmierzał wcześniej i wtedy już naprawdę dalej w tym liście pisze konkretnie, jakie są problemy, które tutaj trzeba zauważyć. I on więc dalej pisze: i abyście starali być cicho, to znaczy abyście zatrzymali się w swoich pokojach i nie byli niepokojeni plotkami, które zwykle wynikają z życzeń i plotek próżnych osób, a tym samym sami przeszkadzają innym. Więc po pierwsze święty Paweł mówi, żeby nie było tej niewłaściwej ciekawości, żeby po prostu każdy patrzył na swoje obowiązki i tam za dużo nie zwracał uwagi na to, co się dzieje u innych, o ile to nie jest jego obowiązkiem tam te inne osoby skorygować. I potem dalej święty Paweł pisze: i zajmowali się własnymi sprawami, więc nie powinieneś chcieć dociekać czynów świata, ani badać życia innych, chcąc wydawać swoje siły nie na ulepszanie siebie i dążenie do cnoty, ale na deprecjowanie swoich braci. Bo jeżeli ja z taką niewłaściwą ciekawością zaczynam się zastanawiać, jak to jest z tymi innymi ludźmi, no to wtedy tak naprawdę najczęściej to jest przeszkodą dla praktyki cnoty w mojej własnej duszy, bo wtedy zamiast skupiać się na swoim udoskonaleniu, ja niepotrzebnie właśnie zajmuję się myślami, zazwyczaj to są takie nieprzychylne myśli właśnie o tych, o których tam sobie coś wyobrażam. I potem dalej on pisze: i pracowali własnymi rękami, jak wam nakazaliśmy, aby zabezpieczyć to, przed czym ostrzegał ich powyżej, to jest, aby nie byli niespokojni o sprawy innych ludzi, ani nie postępowali nieuczciwie wobec tych, którzy są poza nimi, ani nie pożądali cudzych dóbr. Więc widzimy, że tutaj święty Paweł nawet pisze o tej pracy, że pracować własnymi rękami, żeby po prostu zdobywać to, co jest potrzebne dla własnego życia i wtedy w taki sposób też unikać takiego niespokoju, niepotrzebnych tam trosk i ten ewentualnie nieuczciwości, pożądania tam jakichś innych dóbr. Więc tutaj też widzimy, że jest ta dziedzina i materialna, gdzie człowiek też wykonuje właściwą pracę i w taki sposób też unika w pewien sposób tej acedii. Albowiem wyraźnie wykazał, że bezczynność jest powodem, dla którego te rzeczy zostały zrobione, o które obwinił powyżej. I dlatego właśnie tutaj on podaje ten środek tej pracy, jako unikanie też tej acedii, która często przechodzi przez bezczynność. Bo widzimy, że ta codzienna praca, te codzienne obowiązki to nie tylko nam pomagają po prostu wykonać coś dobrego, ale też i zabezpieczają nam przed tymi różnymi wadami. Na przykład jeżeli chodzi o te wady zmysłowości, to często też one przecież wynikają z naszej próżności. Jeżeli człowiek jest taki, który jest próżny, nie zajmuje się właściwą pracą, ale chce patrzeć na coś, co w danej chwili nie jest właściwe, no to wtedy może dojść i do większego grzechu. Przecież mieliśmy i ten przykład już w Starym Testamencie, kiedy król Dawid popełnił ten wielki grzech, kiedy on po prostu w tej czasie wojny, kiedy jego podwładni zajmowali się tą sprawiedliwą wojną, kiedy wykonywali, można powiedzieć, swoją pracę, on po prostu próżnował w tym swoim pałacu, no i wtedy zobaczył tam pewną kobietę i już doszło do wielkiego grzechu, więc doszło tak naprawdę z tego powodu, że on próżnował i nie zajmował się tymi swoimi obowiązkami. I trochę podobnie właśnie jest i z tą acedią. Jeżeli ja próżnuję, jeżeli ja nie zajmuję się swoimi obowiązkami, no to wtedy jest czas, żeby przechodziły te jakieś niewłaściwe myśli i wtedy może dojść do różnych upadków. Więc tutaj w związku z tym też to, co mówi święty Paweł, to oznacza, że nikt bowiem nie może być niespokojny ani zaniepokojony sprawami innych ludzi, jak tylko ten, kto nie jest zadowolony z pracy własnych rąk. I potem jeszcze święty Paweł dodaje również takie czwarte zło, które wynika z tej bezczynności, to jest postępowanie nieuczciwe. Kiedy mówi, i abyście postępowali uczciwie wobec tych, którzy są na zewnątrz. To znaczy tutaj już święty Paweł mówi o postępowaniu wierzących wobec tych, którzy nie są wierzącymi, to znaczy postępowaniu chrześcijan wobec poganów. I więc tutaj święty Paweł mówi, że chrześcijanie powinni po prostu pracować własnymi rękami, żeby mieli wszystko, co im potrzebne do codziennego życia, żeby też nie było jakiejś nieuczciwości właśnie wobec tych innych, wobec niewierzących i żeby w taki sposób też nie było ewentualnych zgorszeń. I właśnie w taki sposób widzimy, że to zajmowanie się konkretną pracą też jest powodem tego, że ja mogę uczciwie wtedy prowadzić swoje życie i po prostu być uczciwym człowiekiem nawet wobec tych, którzy nie mają wiary. I w taki sposób tutaj widzimy znowu, że tutaj jest pomoc dla naszej cnoty. I potem jeszcze jako tak Taką ostatnią zachętę w tym pierwszym liście do tej wspólnoty, to święty Paweł pisze, i żebyście nie pożądali cudzych dóbr, bo zazdrosnym okiem spogląda na cudze dary i dobrodziejstwa ten, kto nie troszczy się o to, by zapewnić sobie wystarczającą ilość codziennego pożywienia poprzez sumienną i spokojną pracę swoich rąk, więc pokazuje, jakie nastawienie i jak poważne i haniebne wynikają wyłącznie z choroby bezczynności. Widzimy, że ta bezczynność, która jest przejawem właśnie tego zniechęcenia, tej acedii, to tak naprawdę sprowadza i potem te inne wady, więc może nawet niestety sprowadzać to pożądanie cudzych dóbr, już tą nieuczciwość nawet w dziedzinie materialnej. I w taki sposób święty Paweł, aby zapobiec temu wszystkiemu, mówi, że żebyście po prostu pracowali własnymi rękami i nie byli zaniepokojeni tam o różne rzeczy. I więc o tym wszystkim pisze święty Paweł w swoim pierwszym liście do tej wspólnoty. Ale potem możemy zauważyć, że on napisał jeszcze drugi list do tej samej wspólnoty. Więc historyczna sytuacja była taka, że jednak po tym pierwszym liście to nie było tak wielkiej poprawy w tej wspólnocie. I dlatego święty Paweł widział, że on jest zmuszony jeszcze napisać drugi list i jeszcze raz upomnieć tych ludzi. I więc w swoim drugim liście on stara się już leczyć surowszymi i takimi ostrzejszymi środkami, jak tych, którzy nie skorzystali z łagodniejszego leczenia. Więc w tym drugim liście już święty Paweł stosuje takie bardziej poważne środki, żeby jakoś uleczyć tych wiernych z tej wady. I dlatego on w tym drugim liście pisze: zaklinamy was, bracia, w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyście odstąpili od każdego brata, który postępuje nieporządnie. To znaczy, święty Paweł już nie tylko mówi, że starajcie się tutaj pracować i unikajcie bezczynności, ale nawet on mówi, że trzeba wykluczyć ze swojej wspólnoty tych, którzy w jakiś sposób nieporządnie postępują, którzy tylko próżnują i nic nie robią i w taki sposób przez te swoje wady jakby psują tą całość, to nawet święty Paweł mówi, że takiego człowieka wykluczyć z tej wspólnoty chrześcijańskiej, żeby przez taką wadę ta cała trzoda nie była zarażona. I tutaj widzimy, że święty Paweł już jako taki lekarz stosuje taki mocniejszy środek, żeby po prostu chronić tą wspólnotą, za którą czuje się odpowiedzialny od tych wad związanych właśnie z tym lenistwem duchowym. I w taki sposób widzimy, że naprawdę to może być bardzo poważną wadą, nawet do tego stopnia, że niektórzy ludzie nawet po prostu już dalej nie mogą nawet być członkami tej wspólnoty. I w taki sposób widzimy, jak tutaj święty Paweł naprawdę dba, żeby ta wada tego tego lenistwa duchowego była wykorzeniona po prostu z tych wspólnot. Więc tyle, jeżeli chodzi już o świadectwo wielkiego apostoła świętego Pawła. I potem jeszcze jako teraz ostatnia jeszcze rzecz na tą konferencję, to jeszcze możemy zobaczyć słowa takiego opata Mojżesza, który powiedział o leczeniu tej acedii. Bo tutaj też możemy zobaczyć na tradycję Kościoła, że byli tacy ludzie właśnie, którzy byli prawie takimi pustelnikami i ich zadaniem było właśnie służyć Panu Bogu w samotności, no coś podobnego do tego mnicha, o którym była mowa właśnie w tym pierwszym dzisiejszym przykładzie. Więc byli tacy ludzie i tutaj tacy ludzie, oni mieli tak zwanych opatów, to znaczy takich jakby ojców duchowych, którzy byli odpowiedzialni za nich i jeżeli oni mieli jakieś problemy duchowe, to oni zwracali się do tych opatów, żeby sięgnąć po jakąś radę od nich. I właśnie tutaj między tymi opatami w tych czasach tam, o których mówi tam teraz opowieść, to był tak zwany opat Mojżesz. To nie jest ten Mojżesz, ten prorok ze Starego Testamentu, ale po prostu już w Nowym Testamencie jeden ze chrześcijan opat odpowiedzialny za wspólnotę, który też wziął imię Mojżesza. Więc on powiedział takie naprawdę bardzo pouczające słowa o leczeniu tej wady, jak tutaj zwalczać tą wadę acedii, bo tutaj jest następujące świadectwo. Jeden już z tych pustelników tak mówi. Kiedy zaczynałem mój pobyt na pustyni i powiedziałem opatowi Mojżeszowi, zwierzchnikowi wszystkich świętych, że wczoraj strasznie dokuczał mi atak acedii i że mogę się od niej uwolnić tylko biegnąc natychmiast do opata Pawła. On powiedział. Więc widzimy, że tutaj ten pustelnik, to on mówi, że on miał ten atak acedii, takie wielkie niechęci i żeby od tego się uwolnić, to on pobiegł do jakiegoś innego przełożonego, żeby jemu to wszystko jakby otworzyć, to co jest w swoim sercu, w taki sposób niby uwolnić się od tego ataku, tego lenistwa. I wtedy właśnie, kiedy ten pustelnik powiedział do opata Mojżesza, że on tak zrobił, to ten opat Mojżesz powiedział, nie uwolniła się od niej, ale raczej oddala się jej jako niewolnik i poddany. Właśnie oddala się tej wadzie acedii, ponieważ wróg będzie cię odtąd atakował silniej jako dezertera i uciekiniera, ponieważ zobaczył, że uciekłeś natychmiast, gdy zostałeś pokonany w konflikcie.
Chyba że przy drugiej okazji, gdy dołączysz do bitwy z nim, zdecyduje się nie rozpraszać jego ataków i żaru na chwilę przez opuszczenie celi lub bezczynności snu, ale raczej naucz się triumfować nad nim przez wytrwałość i konflikt. Więc widzimy, że tutaj ten opat Mojżesz to karci tego pustelnika z tego powodu, że on uciekł od tej sytuacji. Ten pustelnik myślał, że jeżeli pójdzie do jakiegoś innego przełożonego i powie mu właśnie to, co dzieje się w jego duszy, no to niby wtedy otrzymuje jakąś pociechę i to spowoduje, że jakoś ta wada już wtedy już nie będzie tak groźna, ale tak naprawdę to nie było właściwe postępowanie. Jak mówił ten mądry opat Mojżesz, to nawet była porażka, bo wtedy właśnie ten biedny pustelnik, kiedy on miał po prostu pozostać w swoim miejscu i wykonywać dalej to wszystko, co ma wykonywać, on jednak uciekł, żeby szukać gdzieś indziej pociechy. I właśnie to był ten błąd, który ten opat Mojżesz karci. I tutaj on też w związku z tym i mówi, że tutaj nie wolno, kiedy jest taki atak acedii, kiedy jest taki atak niechęci, to uciekać od tego, uciekać po prostu od swojego miejsca, gdzie mam wypełniać swój obowiązek, albo tutaj nawet, jak on mówi, nawet oddać się takiemu snu, na przykład zrobić jakąś drzemkę, która jest zupełnie niepotrzebna, ale tylko po prostu, żeby pozbawić się tych takich ciemnych myśli. Tutaj nie jest to właściwym sposobem w tej dziedzinie, po prostu w tej dziedzinie to jest potrzebne właśnie, jak mówi ten opat Mojżesz, wytrwałość i konflikt. To znaczy ja wtedy nie uciekam, ale dalej jako dobry żołnierz wykonuję tą swoją pracę, tą swoją konkretną czynność i w taki sposób jakby zwalczam ten duch acedii. I właśnie w taki sposób tutaj mamy tą mądrość, która mówi, że doświadczenie dowodzi, że napadu acedii nie należy unikać, uciekając przed nim, ale przezwyciężając go, opierając się mu. Więc opieramy się temu świadomie i wtedy naprawdę rzeczywiście zwyciężamy w tej dziedzinie. Bo w niektórych innych dziedzinach to naprawdę trzeba uciekać, szczególnie jeżeli chodzi o walkę w dziedzinie cnoty czystości. W tej dziedzinie naprawdę nie wolno wchodzić to, ale od razu po prostu myśleć o czymś innym i właśnie przez ucieczkę wtedy człowiek jak najszybciej zwycięży. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie tą acedię, tą oziębłość duchową, to już zasada jest zupełnie inna. Tutaj nie wolno nam uciekać, ale po prostu świadomie wtedy zwalczać przez jakby działanie przeciwko, świadome, rozumne działanie przeciwko tym niewłaściwym myślom, tego lenistwa, po prostu jak najwierniej pozostając przy swoich obowiązkach, kiedy jest na to odpowiedni czas. I więc tutaj jest taka mądrość, która jest nam przekazana też i przez tych ojców pustyni. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.